Tajemniczy świat Artura C. Clarke'a. Relikwie świętych.
Sri Lanka is a melting pot of religions where Buddhists, Hindus, Muslims, and Christians live and worship side by side.
Sri Lanka jest tyglem religii. Buddyści, Hindusi, muzułmanie, chrześcijanie żyją i modlą się tu obok siebie. Co roku w Kandy, w dawnej stolicy, odbywa się jeden z najbardziej niezwykłych świąt świata.
Every year, one of the world's most spectacular festivals takes place in Kandy, the ancient hill's capital.
Nazywa się Perahera.
It's called the Perahera, and its centerpiece is a colorful procession of elephants.
Jego punktem centralnym jest barwny pochód słoni.
The Perahera is held in honor of Lord Buddha, one of whose teeth is preserved inside a set of magnificent jewel caskets.
Perahera odbywa się na cześć Buddy, którego jeden ząb przechowuje się w wysadzanych klejnotami szkatułach.
This tooth is just one of countless sacred relics revered throughout the world.
Ten ząb jest tylko jedną z niezliczonej liczby relikwii czczonych na całym świecie. Wiele z nich ma jakoby posiadać cudowne moce.
Many are believed to possess miraculous powers.
At Our Lady of Peace Church in Manhattan, an expectant congregation hopes to witness miracles.
Na Manhattanie zgromadzeni oczekują ujrzenia cudu. Ojciec Peter Mary Roki od 45 lat zajmuje się uzdrawianiem.
Father Peter Mary Rookie has been in the healing business for 45 years. He seems to exercise a strange power over his flock.
Wydaje się posiadać nad swymi wiernymi dziwną władzę.
He believes the secret lies hidden inside this cross.
Ojciec Roki wierzy, że sekret tkwi ukryty w tym krzyżu.
It contains fragments of bones from 7 saints.
Zawiera on kawałki kości siedmiu świętych.
Father Peter Mary claims these relics can bring comfort to the afflicted.
Ojciec Peter Mary twierdzi, że relikwie te potrafią przynieść pocieszenie cierpiącym.
Tears, that's a beautiful gift.
Łzy to piękny dar, niechaj płyną, niechaj płyną,
Let the tears flow. Let the tears flow. Thank you, Jesus.
niechaj płyną, dzięki Ci, Jezu.
The relics are very powerful and always have been by blessing people with our saints and relics.
Te relikwie posiadają wielką moc i zawsze ją posiadały. Błogosławiąc ludzi naszymi świętymi i ich relikwiami, ludzie zdrowieją, są więc potężniejsze, niż można to sobie wyobrazić.
The people so more powerful than that, you cannot say, I guess. Can you sticks to somebody here for a minute?
Gdy umieszczaliśmy nad nimi ten krucyfiks relikwiarz i błogosławiliśmy ich, byliśmy już świadkami tego, że ślepi odzyskiwali wzrok, a głusi słuch, chromi zaczynali chodzić.
Okay. Placing this reliquary crucifix upon them and blessing them with our saints. We have seen the blind recover their sight and the deaf hear and the lame walk.
For this man at least, the relics appear to have worked wonders, whether through unearthly intervention or mere coincidence.
Przynajmniej dla tego człowieka relikwie zdziałały cuda, czy to za sprawą nadprzyrodzonej interwencji, czy też zwykłego zbiegu okoliczności.
Sister Gregory of the Bar Convent is custodian of Britain's greatest hoard of relics.
Siostra Gregory jest kustoszką największego w Wielkiej Brytanii zbioru relikwii. Straciła już rachubę, ile ich tu ma.
She's lost count of how many she has.
There are two classes of relics.
Istnieją dwie klasy relikwii.
There are first-class relics, which are actually part of the saint or the martyr, a bit of his bones, a bit of his hair, a bit of his flesh.
Relikwie pierwszej klasy, będące częścią ciała świętego albo męczennika, kawałek kości, pasmo włosów, kawałek jego ciała
Then there are second-class relics, which are very much more common, and those consist of a bit of the clothing or perhaps something that just touched the body.
oraz relikwie drugiej klasy, znacznie powszechniejsze, które stanowią kawałki odzieży albo czegoś, co choćby tylko dotknęło ciała świętego.
This is the skull of St.
To jest czaszka świętego Wiktora, męczennika rzymskiego.
Victor, a Roman martyr. You see he was a martyr from the palm round his skull.
O tym, że był męczennikiem, świadczą te palmy wokół jego czaszki.
And here we have a very large collection of small relics.
A tutaj mamy wielki zbiór małych relikwii.
Now this is a bone of Saint Cecilia, and that is certainly a first-class relic because it is part of her body.
To jest kawałek kości świętej Cecylii. Jest to oczywiście relikwia pierwszej klasy, ponieważ pochodzi z jej ciała.
And this, again, is part of the body of St.
To znowu część ciała świętej Agnieszki.
Agnes.
W przypadku niektórych świętych, zaraz po ich śmierci ludzie próbowali wziąć kawałki ich ciała.
Some saints, as soon as they died, people were trying to take parts of their bodies. St. Teresa of Avila, her community had very great difficulty in getting her buried because people were lying in wait to take parts of her body in a really quite gruesome way.
Święta Teresa z Awili. Jej zakon miał trudności, żeby ją pochować, bo ludzie czekali tylko, aby zdobyć kawałki jej zwłok, co było naprawdę dość makabryczne.
I can't say that I have a favourite, but I suppose perhaps, if anything, Margaret Clitherow's hand, because I do admire her enormously.
Trudno powiedzieć, czy mam jakąś ulubioną relikwię, ale jeśli w ogóle, to chyba rękę Margaret Clitheroe. Ogromnie podziwiam tę kobietę.
She was a very, very brave woman.
Była bardzo, bardzo odważna.
Margaret Clitherow was a 16th century butcher's wife in York.
Margaret Clitheroe żyła w XVI wieku, była żoną rzeźnika z Jorku.
She became a Catholic when it was against the law to do so.
Została katoliczką, kiedy prawo tego zabraniało.
For giving sanctuary to persecuted priests, she was condemned to a barbaric death.
Za udzielenie schronienia prześladowanym księżom skazano ją na okrutną śmierć.
Crushed beneath enormous weight, she took 15 minutes to die.
Miażdżona wielkimi ciężarami, umierała 15 minut.
Her body was then thrown on a dunghill as a sign of disrespect.
Następnie jej zwłoki rzucono na kupę gnoju, by je pohańbić.
But after some days it was rescued by her friends, and they took off the hand, and for about 200 years it was kept in a little wooden box, and then it was put into this reliquary and sealed in.
Lecz po kilku dniach przyjaciele uratowali je i odcięli z nich dłoń, która przez 200 lat była przechowywana w małym drewnianym pudełku, a potem umieszczono ją w tym właśnie relikwiarzu i zapieczętowano.
I don't know that any flesh could exist in those circumstances for 400 years.
Nie wiem, czy jakieś ciało mogłoby się zachować w tych warunkach przez 400 lat. Myślę więc, że jest w tym coś nadprzyrodzonego.
So I think it must be supernatural.
Of all the world's religious relics, the most studied is a lighted cloth kept at Turin in Italy.
Ze wszystkich relikwii świata najdokładniej badana jest sztuka płótna z Turynu we Włoszech. Ma być ona całunem, który zawinięto po śmierci ciało Chrystusa.
It's said to have wrapped the body of Christ after he was crucified, and pilgrims have been flocking to venerate it for more than 400 years.
Pielgrzymi ciągną tu od ponad 400 lat, aby oddawać jej cześć.
The search for the truth about the Turin Shroud has caused bitter controversy among scientists and believers.
Poszukiwania prawdy w sprawie całunu turyńskiego wywołały głębokie kontrowersje między naukowcami a wiernymi.
The shroud is considered so sacred that it's kept under top security in a sealed box in Turin Cathedral.
Całun jest uważany za tak święty, że przechowuje się go w zapieczętowanej skrzyni w katedrze turyńskiej i strzeże jak źrenicy oka.
A mass is held in its honor every year.
Co roku odprawia się mszę w jego intencji.
The linen cloth is 14 feet long.
Lniane płótno ma 14 stóp długości.
The first certain record of it dates from the Middle Ages, when it belonged to a crusader knight.
Pierwsza pewna wzmianka o nim pochodzi ze średniowiecza, kiedy to należał do pewnego krzyżowca.
He put it on show and claimed it had wrapped the body of Christ.
Rycerz ten wystawił płótno na widok publiczny i ogłosił, że spowijało ono ciało Chrystusa.
But there were skeptics even then.
Ale już wtedy odnoszono się do tego sceptycznie.
Pope Clement VII dismissed it as only a painting.
Papież Klemens VII uznał je tylko za wizerunek.
But this man of work restored believers' faith.
Ale praca tego człowieka przywróciła wiernym ich wiarę.
In 1898, Secondo Pier took a photograph of this, but in his darkroom, this appeared.
W roku 1898 Secondo Pier zrobił fotografię tego, ale w jego ciemni ukazało się właśnie to.
The negative image shook the Christian world.
Negatyw wizerunku wstrząsnął całym chrześcijańskim światem.
To millions, it is the true image of
Dla milionów jest to prawdziwy wizerunek Chrystusa.
An international center in Turin is devoted to the study of the shroud.
Międzynarodowe Centrum w Turynie zajmuje się badaniami całunu.
Its director is Professor Bruno Barberis.
Dyrektorem centrum jest profesor Bruno Barberis.
The reason that we can assure that it was a crucified man is due to the fact that we have a lot of sign connected with the crucifixion.
Powodem, dla którego możemy być pewni, że człowiek ten został ukrzyżowany, jest to, że mamy tu mnóstwo śladów ukrzyżowania.
In particular, we can see these wounds on the wrist, which is characteristic of the nail used for the crucifixion.
Konkretnie te rany na przegubach. Bardzo charakterystyczne rany od gwoździ używanych przy ukrzyżowaniu.
We can see a lot of blood, blood coming down from the wounds of the wrist and going along the arms.
Widać mnóstwo krwi, krew spływająca po rękach z ran na nadgarstkach. A trzeba pamiętać, że przy ukrzyżowaniu ręce wzniesione są pionowo, a nie oczywiście w tej pozycji.
We have to understand that the understand that the crucifying position is vertical and not in this position, obviously. We see also some other blood coming to some wounds on the front and on the back of the head.
Widać krew spływającą z kilku ran z przodu i z tyłu głowy.
They are due to a crown of thorns.
Te rany powstały z korony cierniowej.
We can see also on the back, on all the back until to the feet, a lot of sign due to the flagellation.
Widzimy także na plecach, na całej tylnej stronie ciała, aż po stopy, są ślady biczowania.
It was surely a Roman flagellation because the number of the wounds are more than 420.
Było to z pewnością rzymskie biczowanie, bo ran tych jest ponad 420.
On the contrary, the Jewish flagellation stopped at 39.
Natomiast żydowskie biczowanie ograniczało się do 39 razów.
There is a very, very strong probability that this man, Jesus of Nazareth, as written in the Gospel, and the man of the shroud, as we can see in this cloth, are the same person.
Istnieje wielkie, bardzo wielkie prawdopodobieństwo, że ten człowiek, Jezus z Nazaretu, tak jak napisano w Ewangelii, i człowiek z całunu, którego widzimy na tym całunie, to jedna i ta sama osoba.
In 1978, the Church allowed an international team of scientists to study the shroud at close quarters.
W roku 1978 Kościół zezwolił międzynarodowej grupie uczonych zbadać całun z bliska.
To reveal its underside, the sisters of St.
By mogli obejrzeć spodnią stronę, zakonnice odpruły materiał, którym całun jest podszyty.
Joseph snipped it from its backing. With sticky tape, the scientists lifted tiny fibers from the blood-like stain.
Za pomocą taśmy samoprzylepnej naukowcy pobrali próbki drobin włókna z miejsc krwiopodobnych plam.
A few precious samples were sent to Dr.
Kilka cennych próbek posłano doktorowi Walterowi McCronowi.
Walter McCrone. His institute in Chicago specializes in microscopic analysis, and McCrone knows as much about bloodstains as anyone else on earth.
Jego instytut w Chicago specjalizuje się w analizach mikroskopowych, a McCrone wie na temat plam krwi chyba więcej niż ktokolwiek na świecie. W swych poszukiwaniach prawdy poświęcił na badanie włókien całą Wigilię.
In the search for truth, he gave up Christmas Day to study the fibers.
The first thing that I did when I got the tapes back here in Chicago was to take a look at them under the microscope.
Pierwsze, co zrobiłem, gdy taśmy znalazły się w Chicago, to przyjrzałem się im pod mikroskopem.
This is one of the shroud tapes, and the particles on the individual fibers then are apparent immediately, particularly in bloodstain areas.
To jest jedna z taśm z całunu i drobinki na poszczególnych włóknach są tu widoczne natychmiast, zwłaszcza w miejscach krwawych plam.
There are more of them there.
Tutaj jest ich więcej.
Went to higher and higher magnification to be sure that I was seeing everything that I needed to see, and realized very soon that they were not blood.
Zwiększałem coraz bardziej powiększenie, żeby mieć pewność, że widzę wszystko, co trzeba. I już wkrótce wiedziałem, że to nie jest krew.
What I was seeing were very fine particles, red, deep red in color.
To, co oglądałem, to były bardzo małe drobinki czerwonego, ciemnoczerwonego koloru.
I'd seen this particular substance many times before.
Już wielokrotnie widziałem tę konkretną substancję.
Worked a lot on Rembrandt and Raphael and Titian, other paintings, and this is just red ochre.
Pracowałem sporo nad obrazami Rembrandta, Rafaela, Tycjana i innych mistrzów. To jest po prostu czerwona ochra.
In order to be sure, McCrone prepared two solutions, one of his own dilute blood, the other of red ochre.
Aby się co do tego upewnić, McCrone przygotował dwa roztwory. Pierwszy to roztwór jego własnej krwi, a drugi czerwonej ochry.
He painted them onto linen cloth and prepared microscopic slides.
Pomalował nimi lniane płótno i przygotował próbki mikroskopowe.
First, he looked at the real blood.
Najpierw obejrzał tę z prawdziwą krwią.
When I look at this, magnification now is about 800 times, and I see on the surface of this blood-painted fibers brownish smear, something that is not at all small particles, continuous smeared layer over the surface and actually gluing apparently several of these fibers together.
Kiedy oglądam tę próbkę pod powiększeniem około 800 razy, widzę na powierzchni tych pomalowanych krwią włókien brązowy rozmaz, coś, co zupełnie nie ma struktury drobnych cząsteczek. Jest to ciągła warstwa pokrywająca powierzchnię i nawet sklejająca jakby razem po kilka z włókien.
I then decided to compare this with this slide of red ochre painted spot.
Postanowiłem wtedy porównać to z próbką z miejsca pomalowanego ochrą. Oglądam teraz włókna, które wyglądają zupełnie inaczej niż w miejscach pomalowanych krwią.
And now looking at fibers that look very different from those in the blood painted area. These fibers all show individual tiny, very dark little red particles, very, very different from any smeared coating of the blood.
Na wszystkich tych włóknach widać maleńkie, bardzo ciemne, czerwone drobinki, zupełnie niepodobne do tamtej warstwy rozmazanej krwi.
They look, in other words, exactly like the fibers and the particles that I saw with the shroud.
Innymi słowy, wyglądają dokładnie tak samo, jak próbki włókien pobranych z całunu.
I don't think I have any doubt the shroud then red ochre painted spots are identical.
Nie sądzę, bym miał jakiekolwiek wątpliwości, że włókna z całunu i miejsc malowanych ochrą są identyczne, a co za tym idzie, że całun jest malowidłem.
Therefore, the shroud is a painting.
But the believers would not be convinced.
Ale wierni nie dali się przekonać.
10 years later, the church agreed to the ultimate test.
10 lat później Kościół zgodził się na ostateczny test. Datowanie węglowe ustaliłoby przynajmniej, kiedy utkano samo płótno.
Carbon-14 dating would at last establish when the cloth was made. But this meant doing the unthinkable, cutting the sacred shroud.
Ale to oznaczało konieczność zrobienia czegoś nie do pomyślenia. Pocięcia świętego całunu. Próbki posłano do laboratoriów w trzech różnych krajach.
Samples were sent to laboratories in 3 different countries. Their verdict was unanimous.
Werdykt był jednogłośny.
The shroud is medieval.
Całun pochodzi z okresu średniowiecza.
But establishing when the Turin Shroud was made has still left one question unanswered.
Ustalenie, kiedy zrobiono całun turyński, nie wyjaśniło jeszcze zagadki, w jaki sposób wykonano wizerunek.
How was the image created?
In California, Sam Pellicori thinks he knows.
Mieszkający w Kalifornii Sam Pellicori uważa, że wie, jak to zrobiono.
He is convinced that a real corpse made the image, even if the body was not Christ.
Jest przekonany, że wizerunek pozostawiły prawdziwe ludzkie zwłoki, nawet jeśli nie były to zwłoki Chrystusa.
The hypothesis is that it's a result of a direct contact between the skin of the corpse and the linen.
Postawiłem hipotezę, że jest to wynik bezpośredniego kontaktu skóry zwłok z płótnem.
The skin of the corpse contains perspiration and body oils, and I believe these help stimulate the yellowing, the degradation of the linen.
Skóra zwłok zawiera pot i tłuszcz i moim zdaniem stymulują one żółknięcie, niszczenie płótna.
Put your
I've tested the theory by employing a student to work up a good healthy sweat.
Przetestowałem tę teorię, zatrudniając studenta, który by się porządnie i zdrowo spocił.
This produces the body oils and perspiration products that a stressed body would produce.
Wysiłek powoduje wytworzenie wydzielin ciała oraz potu, takich, jakie wytwarza ciało poddane stresowi.
And then lightly applying the linen to the skin, and the linen picks up a very minute amount of the perspiration or oils.
Nakładam lekko na skórę płótno, które wchłania każdą najmniejszą ilość potu i tłuszczu.
And in the case of the shroud, this latent image perhaps took tens of years to develop and become visible.
W przypadku całunu trwało być może dziesiątki lat, nim wizerunek powstał i stał się widoczny.
What I'm doing here with this experiment is accelerating that naturally occurring process.
To doświadczenie ma przyspieszyć naturalnie zachodzące procesy.
The yellowing of cellulose is a naturally occurring process.
Żółknięcie celulozy jest takim właśnie naturalnym procesem.
It does not require the presence of pigments or any other artistic application.
Nie wymaga to żadnych pigmentów, ani żadnych innych zabiegów artystycznych.
We have applied well-known cellulose chemistry, and it seems to fit.
Wykorzystaliśmy tylko doskonale znane zachowanie się celulozy i wydaje się to pasować.
Seems to fit very well.
Pasować znakomicie.
This appears to be the beard, the eyes, and his hair.
Oto broda, oczy i włosy.
I think we've solved at least one of the mysteries of the shroud of Turin, probably the most fascinating one, namely how the image was produced.
Myślę, że rozwikłaliśmy przynajmniej jedną tajemnicę całunu turyńskiego, być może najbardziej fascynującą, mianowicie to, w jaki sposób wykonano wizerunek.
On the other side of America, shroud skeptics need only a plaster face, a wet linen cloth, and some nimble fingerwork.
Na drugim końcu Ameryki sceptycy potrzebują tylko gipsowej twarzy, wilgotnego płótna i zręczności palców.
The fingers belong to university lecturer Joe Nickell.
Palce te należą do wykładowcy uniwersyteckiego Joe'ego Nickella.
So even just in a moment's work, we begin to see what it looks like.
Już po chwili zaczynamy widzieć, jak wygląda, ale pracujemy dalej aż do wyschnięcia płótna.
And then we go we keep working it as it dries.
Kiedy jest ono zupełnie suche, możemy wtedy wziąć barwnik przyrządzony z czerwonego tlenku żelaza i po prostu nakładamy go na wystające punkty.
Once the cloth is thoroughly dry, we can now take the pigment, which we prepared from red iron oxide, and we simply apply this to the high spots.
W miarę nakładania barwnika wypukłości stają się ciemniejsze, a większe wgłębienia znikają.
As we apply the pigment, we see the prominences becoming darker, and the deeper recesses are missed.
To zaczyna czynić z wizerunku negatyw.
This will begin now to make a negative image.
Są to wszystkie materiały, jakimi mógł dysponować fałszerz pracujący w XIV wieku.
These materials are exactly what a forger working in the middle of the 14th century would have had available.
Płaskorzeźba, płótno, tkane wiodełkę, zwykła szmatka i barwniki tlenkowe z tlenku żelaza.
A bas-relief cloth in the herringbone tool pattern, a simple dauber, and some earth Pigments, iron pigments. Certainly, this is a plausible explanation for the shroud image.
Jest to z pewnością możliwe do przyjęcia i wyjaśnia powstanie wizerunku.
This is what we end up with. And of course, it's still taking on some of the shape of the relief.
Oto do czego doszliśmy. Oczywiście nadal przypomina to płaskorzeźbę, ale to jest wizerunek.
Image. Now, when we take a photograph
A jeżeli teraz zrobimy tego fotografię i odwrócimy negatyw,
and reverse the negative, reverse the darks and lights,
zamienimy miejsca ciemne jasnymi i na odwrót, to uzyskamy właśnie to, zdjęcie całunu.
a shroud photograph.
On New York's 9th Avenue, retired chemist Raymond Rakoff is about to put his own shroud-making theory to the test.
Przy 9. Alei w Nowym Jorku emerytowany chemik Raymond Rakoff ma zamiar sprawdzić własne teorie na temat całunu.
The requirements are a bronze bust of Dante and a friendly Italian baker.
Potrzebuje do tego brązowego popiersia Dantego i zaprzyjaźnionego Włocha piekarza.
How you doing, Ray? Got everything ready. Come on in. Okay, Ray, so what are you gonna do?
Ray, powiedz, co masz teraz zamiar zrobić?
I'm going to try to bake the statue in a hot oven,
Chcę spróbować wyprażyć posąg,
Uh-huh.
get it up to about 600 degrees, and then we'll take it out and we'll work on it from there.
wsadzić go potem do pieca, podgrzać do temperatury jakichś 600 stopni, a potem go wyjmiemy.
Put him in the inferno.
All right.
600 stopni? Myślisz, że to wystarczy?
600 degrees, room enough for you?
I think it's going to be warm enough, at least as a first trial.
Myślę, że wystarczy, przynajmniej do pierwszej próby.
Okay.
No to wkładaj go.
Put it in for you.
W czeluście piekieł.
Yeah. Put it in.
Into the bowels of hell. There you go.
The idea came from the fact that the image is a negative.
Na ten pomysł naprowadził mnie fakt, że wizerunek jest negatywem. A ówcześni ludzie oczywiście nie mieli dostępu do takich rzeczy jak fotografia.
And obviously these people had no access to such thing like photography. So the only way they could have had to create an image was to take a very hot statue, place a cloth on it, and scorch the features.
Więc jedynym sposobem wykonania takiego wizerunku było rozgrzanie rzeźby, nałożenie nań płótna i wypalenie na nim rysów tego posągu.
The statue that we have selected has prominent features.
Wybraliśmy rzeźbę o wyraźnych rysach, o ostrym nosie, silnej szczęce
Aquiline nose, strong jaw, and this would probably be easy to show on a cloth.
i powinno być to dość łatwo pokazane na płótnie.
Cloth,
Maybe glove?
and probably use a glove maybe.
Does it matter which way you put the cloth on to get a different impression or the type of cloth?
Powiedz, czy rodzaj tkaniny, czy sposób jej nałożenia ma wpływ na uzyskany wizerunek?
The type of cloth, we try to get as close as possible as to the cloth that might have been used in the Holy Land at that time.
Staramy się użyć tkaniny jak najbardziej zbliżonej do materiału, jakiego mogli wówczas używać w Ziemi Świętej, naturalnego lnu.
Natural linen. All right, let's take it off.
No dobrze, teraz zdejmujemy.
Okay.
Another image. I think what we have to do is to put it in the oven again and run it as hot as possible.
Żadnego wizerunku. Chyba musimy wsadzić go z powrotem do pieca i rozgrzeć do najwyższej możliwej temperatury.
I think you're going to make history, Ray.
Zdaje mi się, że przejdziesz do historii, Ray. Tym razem Ray używa wilgotnego płótna.
This time Raymond uses a wet cloth.
So, Ray, do you think
This will be more dramatic because
Tym razem będzie bardziej widowiskowo, bo zobaczymy buchającą parę i wizerunek będzie być może lepszy, płonący wizerunek Chrystusa.
we will see the steam rising. Make perhaps a better image. The burning image of Christ.
To wygląda jak maska pośmiertna. No, tym właśnie ma być.
it's like a death mask on
That's what it's supposed to be.
Myślisz, że to jakiś średniowieczny oszust piekarz to zrobił?
You think it was just corrupt bakers in the Middle Ages that were doing this, or
No, może piekarz, może odlewnik, nie wiem.
Corrupt bakers, maybe that, maybe statue makers.
Oszust piekarz z Turynu, co? Możliwe.
corrupt bakers from Turin, huh?
Bardzo możliwe.
All right. Okay. We get it's about the same image.
Mniej więcej taki sam wizerunek, patrz. Będzie łatwiej, jeżeli to położę i porównamy rysy.
Joe, it's going to be easier if I show you down here, and we see the correspondence of the features. The headband here, the crest, eyebrow, the nose, the sallow cheeks, which correspond to that on the image of Christ, and the nose, the shape of the scorch mark is close to the shape of the nose as you see it.
Tu opaska na czole, brwi, nos, zapadnięte policzki, odpowiadające temu, co widzimy na wizerunku Chrystusa. Nos, kształt wypalenia jest bardzo podobny do kształtu nosa. Wygląda jak całun turyński.
It looks like the Shroud of Turin.
Tak wygląda, jak całun turyński.
It looks like the Shroud of Turin. You sold me, Ray.
Przekonałeś mnie, Ray. To jest całun z dziewiątej alei.
It's the Shroud of Ninth Avenue.
Even to science, the most rational of disciplines, the blood of St.
Nawet dla nauki najbardziej racjonalnej z dyscyplin krew świętego Januarego jest intrygującym wyzwaniem.
Januarius presents an intriguing challenge.
Twice a year, the city of Naples waits to learn its destiny.
Dwa razy do roku miasto Neapol czeka, aby poznać swój los.
This phial is said to contain the blood of Saint Januarius, Naples' patron saint.
Ta ampułka zawiera podobno krew świętego Januarego, patrona Neapolu.
In an anxious procession, the Neapolitans carry the reliquary through the streets of the city.
W pełnym podniecenia napięciu Neapolitańczycy obnoszą relikwiarz ulicami swego miasta.
Saint Januarius was beheaded in the 4th century.
Święty January został ścięty w IV wieku.
According to legend, his blood was saved and has miraculous properties.
Legenda głosi, że jego krew została zachowana i posiada cudowne właściwości. Wbrew wszelkim prawom natury potrafi zmienić konsystencję ze stałej na ciekłą.
Against all the laws of science, it can turn from solid to liquid. The faithful dread the times the miracle fails.
Kiedy cud się nie dokonuje, wiernych ogarnia strach.
In history, disaster has followed: plague, pestilence, and famine.
W historii było to zapowiedzią nieszczęść, pomoru, zarazy, głodu.
The blood stays clotted.
Krew pozostaje skrzepnięta, napięcie rośnie.
Tension rises.
Doctors and chemists know that when blood is poured into a container, it's impossible for it to liquefy and solidify over and over again.
Lekarze i chemicy wiedzą, że jeśli krew zostanie wlana do pojemnika, niemożliwe jest jej wielokrotne rozpuszczanie i krzepnięcie.
So, either the blood of St.
A więc albo krew świętego Januarego rzeczywiście posiada cudowne własności, albo jest jakieś inne wyjaśnienie.
Januarius really is miraculous, or there's some other explanation.
Two Luigi Garlaschelli and Sergio Dalla Sala, believe they found the answer over a hamburger.
Dwaj naukowcy, Luigi Garlaschelli i Sergio Dalla Sala, wierzą, że znaleźli rozwiązanie tej zagadki, jedząc hamburgera.
They claim the blood is thixotropic.
Uważają, że krew ma własności fiksotropowe.
They'd seen something similar in a cafe.
The first thing that crossed our mind is ketchup sauce.
Widzieliśmy coś podobnego w kafejce. Pierwsze, co nam przyszło na myśl, to ketchup.
As you can see, ketchup is solid, and if you think what you have to do when you use it, you don't just pour it as you do with water.
Jak Państwo wiedzą, ketchup jest skrzepnięty, ale żeby go użyć, kiedy przyjdzie nam na to ochota, nie wlewamy do niego wody.
You vibrate it, mechanically agitate it until it becomes more fluid, until when you use it on top of your pizza or on your hamburger.
Wprawia się go w wibrację lub mechanicznie potrząsa, aż stanie się bardziej płynny i da się nim polać pizzę czy hamburgera.
And if you let it stand for a while, it will re-solidify again.
Ale jeśli się go na chwilę odstawi, znowu tężeje.
I couldn't resist. I had to try to find out what thixotropic solution or substances I could use, and possibly using medieval material, and I just wanted to have my personal miracle in my lab.
Nie mogłem się oprzeć. Musiałem sprawdzić, jakie fiksotropowe roztwory albo substancje mógłbym użyć, korzystając w miarę możliwości z tego, co dostępne było w średniowieczu. Po prostu chciałem mieć w swoim laboratorium swój własny prywatny cud.
Garlaschelli began with a simple solution of ferric chloride and water.
Garlaschelli zaczął od zwykłego wodnego roztworu chlorku żelazowego.
Ferric chloride now is a very cheap common chemical you can buy in a drugstore, but in the Middle Ages, the only place where you can find it was on active volcanoes, like, for example, Mount Vesuvius.
Chlorek żelazowy jest dziś bardzo tanim i ogólnie dostępnym związkiem chemicznym. Można go kupić w aptece, ale w średniowieczu jedynym miejscem, gdzie można go było znaleźć, były naturalne miejsca jego występowania, to znaczy aktywne wulkany, Wezuwiusz.
He added crushed eggshell, the medieval version of calcium carbonate.
Dodał potłuczone skorupki jajka, średniowieczną wersję węglanu wapnia, po czym oczyścił roztwór i pozostawił go do odparowania.
Then he purified the solution through a bladder and left it to evaporate.
What happens is that the solution, after a while, will become gel,
Ten roztwór po jakimś czasie staje się żelem, jak na przykład to.
like this, for example. It's a thick gel.
To gęsty żel, można go odwrócić do góry nogami i nadal pozostaje skrzepnięty.
You can turn it upside down, and it's solid. But after
Ale w miarę potrząsania
shaking, it will become fluid and more and more fluid.
staje się coraz bardziej płynny.
And I have reproduced a miracle in my lab, miracle of science.
I w ten sposób dokonałem w swym laboratorium cudu. Cudu nauki.
The miracle of God is more elusive.
Cud czyniony przez Boga jest bardziej nieuchwytny.
But after 2 days of prayer, the Neapolitan patience is finally rewarded.
Ale po dwóch dniach modłów cierpliwość Neapolitańczyków zostaje wreszcie nagrodzona.
Naples can rest easy till the next time.
Neapol może spać spokojnie aż do następnego razu.
I've been wary of miracles since I heard the following story.
Od czasu, kiedy usłyszałem następującą historię, podchodziłem ostrożnie do cudów.
Not long ago, people in this part of the world rushed to buy water from a miraculous spring bubbling up in the sea.
Otóż nie tak dawno temu ludzie z tej części świata rzucili się kupować wodę z cudownego źródła bijącego w morzu.
Only later did scientific tests reveal the stomach-churning truth.
Dopiero po jakimś czasie naukowe badania odsłoniły obrzydliwą prawdę.
The holy water came from a broken sewage pipe.
Święta woda pochodziła z pękniętej rury ściekowej.
As for religious relics, I believe that most are fakes.
A co do relikwii religijnych, myślę, że większość z nich to falsyfikaty.
Many are perfectly genuine.
Ale jest wiele jak najbardziej prawdziwych, choć tak naprawdę jest to bez znaczenia dla tych, którzy w nie wierzą, i jedne i drugie mogą działać cuda.
It doesn't really matter. For true believers, they'll work anyway.
Wersja polska Zone Vision Poland. Tłumaczenie Juliusz Szeniawski. Czytał Wojciech Gąsowski.